Iron Test. Pole przygotowane. Pole przygotowane w ten sposób, że w tym miejscu znajduje się gwóźdź na głębokości 15 cm. Tutaj tak jednak uczyniłem na 25 cm, 35 cm. Gwóźdź zgięty, <clears throat> ale szpicem do góry. Szpicem do góry znajduje się mniej więcej w taki sposób ułożony na 15 cm, tutaj na 25 cm oraz tutaj w tym miejscu na 35 cm. Dodatkowo w tym miejscu zakopałem monetę 20-groszową na 30 cm, aby porównywać sygnały, jakie uzyskuję od gwoździ, czy to na żelazo, czy to będą przebijane na kolor, czy może na czysty kolor dla różnych wykrywaczy, aby porównywać te sygnały z sygnałem jakiegoś koloru głęboko zakopanego. W tym wypadku wybrałem monetę 20-groszową na 30 cm, a to dlatego 30 cm, aby uzyskiwać skrajny sygnał, żeby na pinpoincie było wiadomo, że ten sygnał jest bardzo, bardzo głęboki. No i zobaczymy, co będziemy uzyskiwali w trybach dynamicznych. Także zaraz przystąpię do testu pierwszego wykrywacza. Myślę, że to będzie Alter i może DTH Chasera sobie sprawdzę.